Kontynuujemy naszą grę, The Walking Dead, oczywiście. Um, ostatni epizod piąty, skończyliśmy tutaj grę. Hurry. Szybko. No dobra, ja się pośpieszę, nie? Dobra, Lee, powoli, bo ta drabina zaraz spadnie i będzie chuj. He. Dobra. O, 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 pośpisz się, dalej. No szybciej. Jest, udało się, ale Fuchs. Ciekawe, co by było, jakbyśmy spadli. By było po okay? Wszystko gra. Yeah. No, I'm Pewnie, wszystko gra. Ziom. Innego wyjścia. Y... Tu zamknięte. Tu jest zamknięte, bo tu skończyłem gra. Gdzieś. Właśnie gdzieś tu skończyłem gra i po prostu no tak wyszło nie sorry za mój głos ale przed chwilą wstałem i mogę być zaspany no nie ma ratunku hm. dobra teraz będziemy musieli przeskoczyć przeskoczyć i znaleźć clementine No dobra, ale jak? Będziemy musieli wyskoczyć. Będziemy musieli skoczyć. Lepar cour. Hehe Dobra. Jakoś się uda nam. Dobra, próbujemy zjąć Chyba muszę skoczyć. Fuck, be careful! No ba będę uważał So Mam przejebane Nie zdychaj tak, dobra Lee Postaraj się Skok Zobaczymy czy się uda Jak wyskoczysz Jest, łap się No, udało się, dobra Ci zamiast go wciągnąć Pomóc, pomóc mu to się gapią Nic. Jak te osły jebane. No get the No dobra, wynosimy się. O właśnie tu skończyłem grę gdzieś. Właśnie tu gdzieś skończyłem grę. O właśnie tu chyba skończyłem grę. Albo nie No gdzieś tu skończyłem chyba. Dobra, zobaczymy co dalej będzie się działo. Hmm. You motherfuckers <laughs> Dobra Lol Canis hey. obite obite Mary? What the fuck? they fucked us. What? Nas. Who? Vernon? He didn't have Clem. So where the fuck is she? With someone else. We're going after her. Fuck. Just... Jesus! Wait, the cancer patients did this? Yeah, they were waiting. Tired of living underground, I guess. They kicked the shit out of me and tossed me in here. How you doing, L. But Lee um, to... objected. We're all gonna end up one of two ways. That's great that you, to... that you can be tough it, that that. about it, but how do you feel? About that. That. You

Everything is so fucked. Clementine is still out there. So we get Clementine and then what? We get the fuck we out of, the of city. I'm done with cities. Into countryside and make a go of it. Tak, yeah, mówisz, that seems right Nobody asked you. You just did. You yeah, to don't you <laughs> <z> <laughs> Dalej. Do you remember we had a boat? A boat. Worry about the boat after. Can scour the goddamn coast looking for. I'll make that bastard wish the cancer had got him. You're welcome to. Just calm down for a second. Yeah, chill. We can do this in the yard. We can do this in the yard. What do we do without a boat? Find a small town. Maybe one that hasn't been ripped up too bad. At some point people are gonna have to start rebuilding. And you guys and Clem should be part of that. I don't know. Gotta have hope. We all do. Even you, Quit talking like you're already dead. Edward, okay, okay. I didn't get off. I'm saying we should all chill. Not just you. Chill? please bitten <laughs> and God knows how long he has left. Clementine is who the fuck knows, and we're robbed of the only hope we've had. So? So Lee should have left your ass in Crawford. We got enough problems. No, Fucking. Kenny. Kenny, stop. Kenny I, know, I am so, so, so sorry about Katya and Duck. I am. And I know I fucked up. But stop pushing me around and stop wishing I was dead. No. You know how they die. You've said goodbye. I never got to see my family, my parents, my little sister. Hm. Nie widziałeś, na pewno ją you know. kiedyś widziałeś. But at least you had them to lose. Hmm. I never made it home. But they could be alive or dead or walkers or worse and I don't know. So give me a fucking break. Ale się <laughs> O oh Ben, ja... Um... Oh yeah. Uuuu, idzie gromada zombie. Do domu... Dobra, spierdalamy do domu. Nie tu jeszcze grałem, ale nie pamiętam gdzie skończyłem gra. Kurwa. Broń. Poszukanie jakiejś broni. Kenny. Przeszły meble. Dobra. A ty Ben Zabij wszystko co wiesz you're talking to mówisz do mnie, prawda? Ben, just dojść do mnie! O mi! O co chodzi? Wow Prądowe drzwi no Dalej, no lead, Wajzo, dalej szybciej, bo cię ugryzie i co będzie Dalej, pośpisz się, no Odziebali mi rękę Dobra, szybciej Musi tu być jakiś nóż Dobra, trzeba znaleźć szybko nóż Gdzie on może być, tu Jest, udało się, tasak Hehe Dobra. Dobra, trzeba ręce wyjebać Pociachać im rączki No dalej, pośpisz się No, jest, udało się, Dobra. No zamknij drzwi Dobra, udało się? Gówno teraz. Ten dom nie wytrzyma. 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 Solidny dom wytrzyma. Jo, dupa nie wytrzyma. Chyba nie wytrzyma. Na górę, spierdalamy na górę. O, to ta. chore na raka. Picza. Dobra. Uciekamy na górę. Dobra, będzie trzeba to przesunąć. O Aha, trzeba. No dalej szybciej. Go, go. Kurwa. No pośpiesz się, Lee. Dalej. No save, no, ale bez sensu te klikanie. No dalej, no jesteśmy na końcu korytarza. I co teraz? I co teraz? Mamy amunicji mało, To wiem, akurat skończyłem chyba grę na górze. Ile macie na bólu? 3, 5, 4, 2. Wszyscy wiedzą, gdzie celować. No wiem, wiem, gdzie. Słobacz. Włap. Żołty będziemy szaskać. Hmm. Hmm. Dobra, będziemy szaskać. Shot... Trzaskać headshoty, headshot. O, nie to da film, a nie, to the film. Dobra, headshot, headshot. O nie mam nic Lol. Brak ja amo. Ue. I'm out! Me too! też? Gdzie teraz? Nambura! Jak tu nie mamy jech uciec? Dobra, szybciej. Spierdalamy na górę. A oni... Oni umieją tak przechodzić. Ale jazda. Ali w dubi doń. No i co teraz? No i jesteśmy w dupie. W sumie. No wypad Na dole. Dobra. Everyone Lee's still bitten. Shut up. Okay. Let's get out of here and keep moving. Right. <laughs> we gotta keep moving. Think there's any chance we get Clem and catch up to those goddamn thieves? I don't know. Maybe. No latches, no roof access, and 30 feet straight down. Anyone have any ideas? I bet this guy would. He's got a resourceful air about him. Knock it off. Dixon Kent the Third. Industrial? Krista, just trying to lighten the fucking. To jest chyba jakiś historik. History czy coś. albo to sorry. jakiś pisarz. Musi być inne Check the floor for any other access, event, anything. Or we wait for the house to clear out and stick to the high ground. Whoa, Lee, you okay? Szkodra, Muszę Przechwał, Przechlał, przechlał kurwa i chuj. Li. Nic mnie jest. Jestem tam, gdzie moi rodzice nie. No Li, musisz ją Lee uratować. Li, musisz uratować. Co to, to miało jest znaczyć? He hasn't moved her. Yet. We to start thinking about more than just Clementine when it comes to our... urgency. What do you mean? How do we get out of here? That's the whole point. We don't know. Okay, okay, we now know your life depends on it. How do you get out of here? I don't know. I don't get it. I do. We have to go now, like right, right this right. goddamn God. God. We're trapped. How long you think we have? Well, well, I don't know. We should've What Well, you didn't, and it's too late now. I think we need to have an adult conversation about what happens if Lee takes another spill. Hey. No, look, we'll be at a Larry situation here. Who's Larry? It don't matter. He looks fine to me. You don't need to talk about it. I think we do. Yes. No, I said you don't. Guys, no <mum> no no. no I don't know what happened before Omid and I showed up. No, no we didn't talk about anything here. I'm not advocating anything here. But how is this not a thing? We're also so worked up about Clementine that we're forgetting what the fuck happened to you. What if it was you? And it was Duck out there? Whoa well, there, friends. <laughs> I bet Dobra. you to stay focused on the problem. This is getting out of hand. You're gonna listen to, I I I to <laughs> me. We will get Clementine back, with or without you, because I haven't given up everything to die because we were stupid. <coughs> not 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 you understand that. You know exactly what to do if I turn, and that's enough. Do you hear me? You might become one of them. You understand that? How can you be fucking calm about that? Hmm, przyjem mu, przypierdol mu. Uh, o, dziura. O, dziura jakaś. I co to miało znaczyć? Myślałem, że... Że wyjebie mu. Że mu wypierdoli Z tego, z tej głowy. No, bij cały czas, dalej, pośpiesz się. Chudnie ściana. Dobra, trzeba przypieprzyć mocniej. No, zajebiście, wychodzi. Dobra, super, wychodzi. No, trzeba działać.

Byłem on psydany i to się stało też tak Dobra Zaraz przerywam nagrywanie do następnego safe pointu Bo już mi się nie chce grać Po prostu Nie, yeah, zaraz kończę grę Dobra

Is it possible to have survived and not gotten into some shit? And, you know, whatever happens to you, uh... No, Stanie, zombie <laughs> Zombie, I ludzi. I'm bitten, Krista. We all know that's a rap. There's gotta be something. Chcę, żebyście Przestań. po waszym. Będzie z wami bezpieczna i szczęśliwa. Krista, him <laughs> On dalej da, no będziecie listen <laughs> uh, to him. go No, it was a first. It's good that he did. Kenny couldn't pull that shit on me. The kid killed his family. So there's been some tension there. Really? I'm proud What happened? So she's Kenny's son got bitten during a raid by some gang that Ben was secretly helping. They used him. Kenny's wife died because of their son. Jesus. Hmm. Well, seems like it got through to Kenny, whatever that's for. Alright, I'm outta gas.